Czy Panu Bogu podoba się nasz uśmiech? Tak, jeżeli jest przejawem prawdziwej radości, bo Panu Bogu zależy na tym, żebyśmy byli szczęśliwi. Mówi nam o tym Kościół, przeżywając dzisiejszą niedzielę Gaudete. I mówią nam o tym dzisiejsze czytania i cała liturgia słowa. Widzimy w niej u proroka Izajasza, co jest przyczyną prawdziwej radości człowieka. Mówi prorok: ogromnie weselę się w Panu, bo mnie namaścił Duchem Świętym. I Kościół pragnie nam dzisiaj właśnie ukazać, że wśród wielu przyczyn naszej radości najbardziej prawdziwą wydaje się relacja. I to relacja nie z byle kim, nie z byle czym, ale z Panem Bogiem. Świetnie to pokazuje prorok Jan, o którym mówi Chrystus, że jest jak Eliasz. Mówi on, gdy go pytają, dlaczego to robisz, dlaczego chrzcisz, dlaczego nauczasz, albo kim jesteś, co sam mówisz o sobie. On pokazuje, że nie jest ważne, kim jestem albo co robię, ale z kim, z kim jestem w relacji. A to, z kim jest on w relacji i jaka to jest relacja, najlepiej pokazują jego słowa. Jestem głosem. Mówić jednym głosem z kimś. Czyż to nie jest obraz najpiękniejszej, najbardziej zażyłej relacji? I jeszcze na koniec takie sprostowanie. Dla tych wszystkich, którzy teraz jakoś może nie czują radości. Czy Panu Bogu zależy tylko na radości? I odpowiedź, no nie. W drugim czytaniu Paweł mówi, że tak, wolą Boga jest to, byśmy się radowali, ale byśmy też zawsze się modlili, byśmy unikali zła i zawsze rozważali swoje życie, żebyśmy w świetle Bożym je oceniali i tak postępowali, by było ono dobre. A to będzie przyczyną naszej radości. I jeszcze na koniec, ostatnie takie od psalmisty. Bo mówi psalmista, czy można nakarmić człowieka, który nie jest głodny? Taki człowiek, który nie jest głodny, nie da się nikomu nakarmić. Więc tego wam życzę, moi drodzy, abyście w tym tygodniu byli głodni Boga.